Hej, cześć! W drugim filmie w tym roku przychodzę do Was z taką małą serią Wróć do formy. I w tej serii wrócisz do tej formy, do aktywności fizycznej. Ta seria składa się z dwóch części. Dzisiaj pierwsza, a za tydzień druga bardziej ćwiczeniowa. Dzisiaj bardziej taka taneczna. Ułożyłam bardzo fajny układ taneczny, której, której spalicie kalorie jak najbardziej. To taka fajna rozgrzeweczka do następnej części. Tak. Ten układ jest bardzo prosty dla każdego, każdy dokona. Jeśli nie chcemy skakać, coś takiego, no to nie skaczemy, tak? Wiadomo. Robimy modyfikację wtedy, nie skacząc, tak? Rączka do góry, coś takiego, tak? Jest jeszcze taka mała wskazóweczka ode mnie. Włączajcie swoją muzykę, także ja muszę mieć taką, a nie, nie inną, także tak. Możecie włączyć swoją, oczywiście. E, dobra. To lecimy. I największej motywacji ma nawet taki mały, taką małą rzecz, że możecie mieć taki zegarek. Jeśli nie mamy, to nawet spoko. Eee, <clears throat> no spoko nawet, nie? No. Eee, no tam pokazuję wam, że mam zegarek. Eee, taki, taki ten, no, smartwatch. I co? I, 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 i lecimy z, z tym. Możecie dołączyć do mnie tego treningu tana, tanecznego treningu możecie dołączyć. E, także co? <laughs> Ruchy są bardzo proste. I lecimy z tematem, treningiem. Uwaga! I lecimy.
Jak się ćwiczyło, dajcie znać w komentarzu. Kciuki do góry, subskrybujcie kanał. Dajcie do mnie na Instagrama oraz TikToka. A więc tyle. Taki wynik. A u was jak? Napiszcie w komentarzu. Eee, także taki łatwy układ.
Tętno przyspieszone, mam nadzieję. <laughs> Także zegarki super sprawa. No i co? Widzimy się za tydzień. Pa! Trzymajcie się.